Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.
Dzisiaj to Zaksa, która gra na maksa. Zaksa, Zaksa. Wspaniała drużyna, zawsze gra na maksa.
Witamy brawami obydwie drużyny. Zespół Jastrzębskiego Węgla z kapitanem Zbigniewem Bartmanem. Trenerem zespołu gości jest Lorenzo Bernardi. Z numerem 10 Bartosz Gawryszewski, z numerem 13 Michał Kubiak, z numerem 17 Rob Bontier i na libero z siódemką Paweł Rusek. Przypomnę, szkoleniowcem gości pan Lorenzo Bernardi. I czas na naszą Zaksę. Nasza drużyna rozpocznie w składzie z numerem 5 kapitan Paweł Zagumny. Już Koniec, koniec, koniec! Brawa! To na pewno znakomity moment na szczęście, jaki dzisiaj. Patryk! Patryk Czarnowski! Dominik Witczak! Juri Gladyr!
No, zagraliśmy bardzo dobrze. Na początku wytrzymaliśmy napór Jastrzębia, kilka naszych błędów na samym początku z kontrataku. Później dobra zagrywka i końcówka seta już kontrolowaliśmy. Myślę, że pokazaliśmy dużo, dużo charakteru i woli walki w tym meczu.
No nie tak to miało wyglądać, ale prawda jest taka, że znowu prowadziliśmy w pierwszym secie i w pewnym momencie no, nasza gra siadła, także to, co było zmorą cały sezon, no niestety potwierdziło się i w końcówce, kiedy no, prowadzimy, gramy fajnie i nagle coś nam nie wyjdzie, jedna, dwie akcje i nie potrafimy z tego wyjść, tylko się pogłębiamy w tym kryzysie. No i co, jak trzeba pogratulować drużynie z Kędzierzyna w tym W tych pięciu pojedynkach byli lepsi, mają brązowy medal i tego im gratulujemy. No trudno, stało się, trzeba to przyjąć, jak to mówią kolokwialnie, na klatę i patrzeć w przyszłość.
W meczu rozmawialiśmy, powiedziałem chłopaki, no ja wiem, że no niestety był to bardzo trudny mecz, bo bardzo dziwny można powiedzieć, bo od jednego meczu zależało, czy jesteś na górze, czy jesteś na dole, a tak wcale nie było. Przecież cały sezon obydwa zespoły straciły dużo zdrowia i energii na to, żeby być w tym miejscu, gdzie są. Także było to nie to, że niesprawiedliwe, ale powiedziałem chłopakom, że naprawdę gratuluję wam wspaniałego sezonu, głowy do góry, no bo to był tylko jeden mecz, dwa mecze udało wam się wygrać. Rywalizacja była piękna, no niestety tylko jeden wychodzi wygrany. Cieszę się oczywiście, że to był mój zespół, ale chłopaki z Jastrzębia niech mogą spokojnie chodzić z głową podniesioną do góry, bo ich rywalizacja była wspaniała, naprawdę. Te wszystkie mecze, które rozegrali, choć tak samo można powiedzieć o początku sezonu, gdzie zaczęli z klubowym wicemistrzem, także czego im bardzo serdecznie gratuluję.
Wicemistrzostwem.
Także nie mają chłopaki czego się wstydzić, naprawdę gratuluję dobrego sezonu i głowa do góry.
No nie, niestety nie udało się zwyciężyć w tym spotkaniu. Cóż, no, ugraliśmy siatkarskiego buraka, musimy to jakoś przełknąć i przystąpić do następnego sezonu. Każdy myślę, że zrobi rachunek sumienia i zobaczymy, po której stronie siatki się za rok spotkamy.
Że co się stało dzisiaj? No bo to nie wyglądało dobrze w pierwszym secie na początku, a później wszystko siadło.
Tak pomyślę troszeczkę o pierwszym secie, to miałem takie troszeczkę déjà vu, bo już na tej sali mieliśmy takie spotkanie, gdzie w pierwszym secie wygrywaliśmy, prowadziliśmy 18-14 i tego seta przegraliśmy, a później całe spotkanie. No niestety nie daliśmy dzisiaj rady Zaksie i boli nas to bardzo.
Jak podsumujesz cały sezon w wykonaniu zespołu Jastrzębski Węgiel?
Myślę, że sezon można podzielić na dwa etapy. Udany, który trwał do grudnia, gdzie praktycznie graliśmy bardzo dobrze i w lidze, i w klubowych mistrzostwach świata, i w Pucharze Polski, a później no niestety mieliśmy gorszy okres, kontuzję i no, zespół nie wrócił do tej gry, którą prezentował chociażby w listopadzie, grudniu, znaczy w listopadzie nie, bo była przerwa, ale w grudniu czy we wrześniu, październiku raczej.
Co dalej z tobą w Jastrzębskim Węglu?
Jutro mam rozmowę z panem prezesem i myślę, że ona więcej pokaże.
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.